Niedobrze.
Nie jesteś Sarenem.
Co to jest? Jakiś interfejs W I?
Żałosne stworzenia z krwi i kości. Dotykacie mojego umysłu, niezdolni do zrozumienia.
To chyba nie jest W I.
Istnieje wymiar egzystencji wykraczający poza wasz świat. Nie potraficie go sobie nawet wyobrazić. Jestem ponad wami. Jestem suwerenem.
Suweren nie jest żadnym statkiem żniwiarzy. To sam żniwiarz.
Żniwiarz? To nazwa nadana nam przez Protean. Nieważne, jak nas nazywacie, my po prostu jesteśmy.
Proteanie zniknęli pięćdziesiąt tysięcy lat temu. Nie mogłeś być przy tym, to niemożliwe.
Życie organiczne to mutacja, przypadek. Wasza egzystencja mierzona jest w latach i dekadach. Więdniecie i umieracie. My jesteśmy wieczni. Stanowimy szczyt ewolucji. W naszych oczach jesteście niczym. Wasze wymarcie jest nieuniknione. My jesteśmy kresem wszystkiego.
Jakikolwiek masz plan, nie uda ci się. Dopilnuję tego.
Pewność siebie zrodzona z ignorancji. Nie można przerwać cyklu.
Cykl? Jaki cykl?
Ten wzór powtarzał się wielokrotnie. Cywilizacje organiczne powstają, ewoluują, rozwijają się i u szczytu sławy giną. Przez nas. Proteanie nie byli pierwsi. To nie oni stworzyli cytadelę. Nie oni zbudowali przekaźniki masy. Oni tylko odkryli spuściznę mojego gatunku.
Dlaczego zbudowaliście przekaźniki masy? Po co to wszystko?
Wasza cywilizacja oparta jest na technologii przekaźników masy. Naszej technologii. Używając ich, wasze społeczeństwa rozwijają się tak, jak tego oczekujemy. My nakładamy porządek na chaos organicznej ewolucji. Istniejecie, bo na to pozwalamy. Umrzecie, bo tego chcemy.
Oni traktują nas jak plony. Pozwalają nam dojść do pewnego etapu, po czym koszą nas jak jakieś zboże.
Skąd się wzięliście? Kto was zbudował?
Nie mamy początku ani końca. Jesteśmy nieskończeni. Po tym, jak wasza cywilizacja zostanie zapomniana, my nadal będziemy trwać.
Czego chcecie? Niewolników? Zasobów?
Mój gatunek wykracza poza wasze pojmowanie. Każdy z nas jest niezależny i wolny od wszystkich słabości. Nie możecie nawet pojąć istoty naszej egzystencji.
Gdzie jest reszta żniwiarzy? Jesteś ostatnim z nich?
Jesteśmy niezliczeni. Nie ma ucieczki. Nadchodzi czas naszego powrotu. Nie możecie uciec przed swoją zagładą.
Ty nawet nie żyjesz. Jesteś tylko maszyną. A maszyny się psują.
Twoje słowa są tak samo puste jak ty. Jestem zapowiedzią waszego zniszczenia. Rozmowa dobiegła końca.